Wycieczka klasy ósmej F była niezwykle urozmaicona i udana. Mimo wielu niebezpieczeństw, wszyscy cali wrócili do domu, a to największy sukces. Zważywszy, że nikt nie spadł z żadnej ze skał, po których chodziliśmy, a bywało wysoko i bez zabezpieczeń. Nikt się nie utopił podczas pływania na pontonie, a chwilami było głęboko. Nikt nie zabłądził, ani w lesie, ani w ruinach zamku w Olsztynie, ani też w Częstochowie, a nie chodziliśmy parami. Nikt nie spłonął i niczego nie spalił w fabryce zapałek, a zapałek wokół były miliony. Nikogo skała nie zasypała w kamieniołomie, a kamieni było mnóstwo. No i nikt się nie otruł jedzeniem, mimo że sześć z siedmiu posiłków sami sobie przygotowaliśmy. Nawet podczas gry terenowej, biegając po mokrym trawniku, nikt się nie połamał. Jechaliśmy autokarem, autobusem P K S U, autobusami miejskimi, a nawet pociągami P K P z przesiadką i nic. Po prostu klasa ósma F na tej wycieczce, w przeciwieństwie do drzwi szafy, okazała się niezniszczalną. A jak już uczniowie przyczepili się do swoich opiekunów, czyli wychowawcy pana Wróbla i pana praktykanta Kurzaka, to jak rzepy, nie odpadli. Być może opiekowała się nimi Matka Boska Częstochowska, którą też odwiedzili. Kilka osób, chyba jakieś pięć, nawet się pomodliło i podziękowało. Generalnie szkoda, że to już ostatnie tygodnie bycia uczniami szkoły podstawowej i ostatnia trzydniowa wycieczka.
Takie niskie.
Nie, uciekamy! Chodźcie do kolejnego zadania.